Dzień dobry, witam Państwa. Dziś zagościmy w domu mojej babci, która ugotuje nam coś pysznego. To co babcia nam dzisiaj przygotuje?
Taką małą ciepłą przekąskę zrobię ze schabowego kotleta, z żurawinkami, z serem i masełkiem na ciepło. A później zrobimy sałatkę taką do przekąsek i możemy jeszcze zrobić deser, banan w miodzie z masełkiem.
A skąd przepis na tą potrawę?
To znaczy ja lubię inspirować sama, bo dużo czytam i dużo oglądam w telewizji i lubię sobie takie sama jeszcze wymyślać, dodawać i robić. A przepisy czasem od koleżanek, od znajomych też tam zbieram i po swojemu sobie układam. No najpierw jak mam ten kotlecik cienko kroję, bardzo cienko, żeby to było smak tego nadzienia najwięcej, nie dużo mięska, tylko porządnie wybijam. Jak najcieniej, jak mi się tylko uda na cienie wybić. Nie solę, nie solę tego, nie pieprzę tego, bo mięsko białe nie lubi, bo twardnieje. Robimy w panierce, wtedy jak robimy to w panierce, to wtedy to tam solimy i smażymy. I teraz bierzemy masełko, nadziewamy masełkiem, troszeczkę sera żółtego, troszeczkę żurawinki, potem na wierzch można. Można ze śliweczkami, można jeszcze z warzywami, no jak to lubi, nie? Różne rzeczy, można brzoskwinie, można jabłuszkiem robić, to już wtedy z kurczaczka, czy z indyka filet, to nadziewać jabłuszkiem. I tak sobie powolutku nadziewamy i wychodzą nam ładne, równe takie rolatki. I wtedy rozbijam jajko z wegetą, z pieprzem, bo nie soliłam, nie?
Tak, tak. Jakie składniki są potrzebne?
Kotlet schabowy lub pierś z kurczaka. Cieniutko kroimy, rozbijamy i nadziewamy. Nadziewamy to masełkiem, serem żółtym startym i boróweczką. Pamiętajmy, że nie solimy tego wszystkiego. Jak już pozwijamy wszystkie te, zrobimy sobie rolatki, wtedy szykujemy rozbite jajko właśnie albo z wegetą, albo z solą, najlepiej wegeta, bo daje troszeczkę smaku. I namaczamy najpierw, obtaczamy dobrze w mące, potem obtaczamy w jajku i na końcu bułką tartą.
I pokażę, jak zobaczyć, jak to pokażę, jak to się robi. Najpierw się bierze do mąki, ładnie się obtacza. Obklepujemy dobrze, tak obciskamy, żeby to wszystko ładnie równo było. Robimy to w jajku i kładziemy do panierki. I już mamy jednego zrobionego i proszę, o, jaki ładny, równiutki. I następnego tak, w mące, w jajku. To jest bardzo szybko i jest pożywne danie i zawsze coś innego. Dość dużo oleju wlewamy ze względu na to, żeby się wolno smażyły w głębszym oleju, żeby się nie paliły, bo jest panierka.
A na czym najlepiej smażyć?
Na oleju. Na oleju, bo tak, na roślinnym, na oliwie można, a najlepiej jest na tym, bo i tak tego oleju nie jemy.
Roślinnym czy...
O, jak się teraz nagrzeje. Na wolnym ogniu.
A jaką babcia pierwszą potrawę w życiu przyrządziła?
O dziecko, nie pamiętam, to kupę lat, ale różne robiłam i sałatki starałam się robić. Kiedyś to tak kupę lat temu, to może ziemniaki pamiętam i sos. Patrzyłam, jak moja mama robi. Przepaliłam sos, przepaliłam ziemniaki, ale ja wtedy miałam chyba 8 lat. Dzisiaj dzieci mają więcej możliwości, nie? Więcej się mogli uczyć. Kiedyś było ciężko, ale tak chciałam, bo mama była chora, leżała w szpitalu. A chciałam się tatusiowi swojemu podchlebić. No i smażyłam. <laughs> Duży ogień był i wszystko się zaczęło przypalać. No i teraz bierzemy, jak się już nagrzało. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Czy już się nagrzał? O, już próbuję ćwierkać troszeczkę, to już i sekundkę zaraz będziemy. Teraz to zdejmiemy, żeby to nam nie paliło się. Kładąc na patelnię, jeszcze każdego sobie poklepiemy,
Chcesz
żeby był.
To się mówi, zaraz będą smażyć.
A ile będziemy się smażyć?
Tak w granicach 5-6 minut. No to się tylko ma, mięsko jest białe, ma się usmażyć na wolnym ogniu. To też cieniutkie. Ser się musi w środku roztopić z masełkiem i to wszystko. O, już pierwszy już się smaży.
Po usmażeniu możemy dawać z frytkami czy ziemniaczkami z dodatkiem surówek kapusty pekińskiej czy sałaty lodowej.
Tak po 3 minuty z każdej strony trzeba smażyć.
Tak, gdzieś go tak, no przewracać częściej, żeby się nie paliło, bo on tak więcej raz się, o widzisz, musi się tak zapiekać ze wszystkich stron, bo jak za długo potrzymamy, to się wtedy, o widzisz, bardziej przypiekają. Bo to jednak jest panierka. Żeby się nam mocno nie przypiekało, to trzeba to tak powracać. Na boki wszystkie. Jeszcze ozdobimy warzywkami. Papryczką, ogóreczkiem, żeby nam weselej wyglądało i smakowało. No. Niech tak sobie będzie. I bardzo proszę. Sałatki z ananasem i kurczakiem wędzonym. Potrzeba nam jest ananas, kurczak i kukurydza, groszek, orzechy i na końcu majonez. Bardzo szybka i bardzo pożywna. Sypujemy kurczaczka pokrojonego, wędzonego, udka, nie nóżki, nie pałeczki, tylko udko albo pierś, kukurydzę, groszek i najpierw ten wymieszamy, a potem orzeszki na końcu, bo one są twarde. No to wszystko ładnie wymieszamy i włoskie orzechy. No. I kładziemy 2 łyżki majonezu. Można też dołożyć, żeby nie było bardzo tłuste, łyżkę jogurtu lub śmietany. I to wszystko wymieszamy. Stawiamy na 15 minut do lodówki i jest gotowe, żeby to się zmacerowało do jedzenia. Sałatkę tutaj też. Właściwie to możemy tak złożyć. O.
Taka mała przekąska, jak młodzież się spotka. Bardzo szybka i bardzo pożywna. O. Deserek. Banany w miodzie. O. Łyżkę masła, łyżkę miodu. Rozprowadzamy i to się musi nam wszystko razem rozpuścić. Tak, powolutku na wolnym ogniu. A w międzyczasie przygotuję bananki. Teraz. Mamy tutaj bananki. Przykrajamy je delikatnie, żeby się nam nie połamały poprzek. Nie tylko wzdłuż banana. Jak są lody latem, to jeszcze do tego można dodać lody na końcu. Już się włączyło na powolutku. Gorąca łyżka się zrobiła. Karamelizowało się wszystko ślicznie. Muszę łyżkę drugą wziąć, bo jest za gorąca. I układamy. O, już uciekł jeden. Są kruche. Następny.
Długo to się będzie smażyć?
Nie, tak gdzieś koło 5 minut. Na wolnym ogniu. No. Jak się po usmażeniu dodać loda, czy kawkę wypić.
Najlepsze do kawy.
Słucham?
Najlepsze do kawy.
No do kawy. No zamiast ciasteczka, nie? To jest kalorii dużo. Ale raz kiedyś można sobie pozwolić.
Raz kiedyś, no właśnie można.
Tak. No.
Od święta.
I niech się tak na wolnym ogniu.
Kiełbasy. Skanalizowała się mocno.
Wszystko jest smaczne i pyszne. Zapraszam do wypróbowania babci przepisów.